Oglądanie tego zapisu wideo może zmrozić krew w żyłach. Rozpędzone auto nawet nie hamuje, wpadając na pasy, po których idą piesi. To wydarzyło się na Małych Garbarach w Poznaniu i tylko refleks ocalił dwójkę przechodniów od tragedii. Sprawą zajął się Krzysztof Czub. Krzysztofie, wiemy, że policja już szuka tego pirata drogowego, a co grozi mu za tą szaloną jazdę?
Pięć lat więzienia. Dlate, dlaczego taka kara? No, a dlatego, że ten kierowca nie tylko nie ustąpił pierwszeństwa pieszym, ale również stworzył bardzo duże zagrożenie. To wszystko miało miejsce tutaj dokładnie na ulicy Małe Garbary, nieopodal dawnej synagogi, na tym przejściu, które, tak jak Państwo teraz widzicie, ma światła, ale wtedy z soboty na niedzielę w nocy tutaj były światła pulsujące, kierowcy mieli obowiązek zatrzymywać się przed pieszymi, ale ten pirat drogowy, bo tak śmiało można powiedzieć o tym kierowcy, nie tylko nie zatrzymał się, ale z ogromną prędkością wjechał na to przejście i tylko cud, można powiedzieć, spowodował to, że nikt tutaj nie zginął w ostatniej chwili. Ta para, która przechodziła przez to przejście na pasach, uniknęła zderzenia z tym samochodem. No a jeśli chodzi też o warunki, które w tej chwili są w Poznaniu, one też nie sprzyjają kierowcom pieszym. Intensywnie zaczął padać śnieg, więc to jest przestroga. Drodzy Państwo, jeżeli wybieracie się dziś wieczorem na wielkopolskie czy poznańskie ulice, drogi, noga z gazu.